Dzień dobry, bo jest dzień, więc mówię dzień dobry, ale może oglądacie mnie wieczorem. Przepraszam za tak długie opóźnienie w stosunku do ostatniego odcinka, ale przecież no nie miałem za bardzo czasu jak ponagrywać. Stąd też właśnie owe opóźnienie. Już pierdolę bez sensu. Dzisiaj przygotowałem sobie, to nie w temacie, ale dzisiaj sobie przygotowałem takie oto smakołyk. Bardzo serdecznie polecam. Niska cena, a dobra jakość. Tą butelkę akurat dostałem od koleżanki z pracy, niejakiej pani Dominiki Rozbickiej. Zapraszam na jej fanpage, na którym kurwa nic nie ma. No i tak, i dzisiaj porozmawiamy sobie, znaczy właściwie ja popierdolę sobie do kamery o tym, o czym wielu z was i wiele z was pisało w komentarzach, abym powiedział coś o wyborach prezydenckich. Jakby to był temat tak istotny i tak ważny, że o ja jebie. No więc moi państwo, ja przez wszystkich kandydatów oczywiście przechodzić nie będę, bo nie widzę sensu, ale zaczniemy od najciekawszych. Uważam, że kandydatura pani Anny Grodzkiej, noże się u was otwierają. Jaka kurwa Anna? Przecież to tam jest Krzysztof czy Władek! Wiecie, no kurwa w dowodzie ma wpisaną, że jest kobietą, więc co to tam kurwa ze SMS-y do mnie? Jak jest kobietą, to jest kobietą, wiecie, no jest ona, że się urodziła facetem, o Jezus, no. Część z was się urodziła ludźmi, a jest zwykłymi kurwami ludzkimi, co? I wam dowodu nie każą zmieniać, a może powinni. W każdym razie jej kandydatura jest dla mnie, no niejako kurwa zabawna, śmieszna. Jeżeli to mają być ludzie lewicy, <laughs> to nie żartujmy, ale wchodząc w głębszą lewicę, pani Magdalena Ogórek. O kurwa, no ryneczek Lidla, żeż ja pierdolę. Nie wiem, kto wpadł na idealny pomysł, żeby podstawić nomen omen całkiem ładną kobietę o blond włosach, która ma być prezydentem RP. To jest pomysł wyjęty jakby kurwa, nie wiem, z castingu na kurwa jakąś, nie wiem, modelkę albo przewodniczącą działu PR-u, kurwa, albo nie wiem, kto będzie szefem sztabu prasowego. Weźmy jakąś fajną dupę, to wszystkim się będzie podobała i na pewno się spisze w tej roli. No pani Magdalena, jak prześledzicie jej życiorys, jeżeli chodzi o doświadczenie naukowe i tak dalej, o zawodowym nie mówię, bo ciężko jest w ogóle do jakiegokolwiek dotrzeć, to skończyła szkołę, gdzie rektorem był jej mąż, czy były mąż, tego typu rzeczy, więc mi to już wystarczy, żeby mieć totalnie wyjebane tego kandydata, mimo że ja sam zawsze uważałem się za człowieka lewicy, dziś nie uważam się już w ogóle chyba za człowieka, kurwa, czegokolwiek, bo dzisiejsze partie polityczne oferują nam no właściwie to samo gówno, co zawsze, chociaż wiem, że są ludzie, którzy naprawdę z pasją robią to co robią. No i mamy oczywiście pana Dudę. Ja nie wiem, czy to nazwisko jest w jakiś sposób, ma jakieś takie konotacje od urodzenia, że jest tutaj pan Duda, który ma poglądy takie, a nie inne, oraz jest pan Duda z Górników, który, no nie oszukujmy się, jest już na innej orbicie. Jest to orbita kurwa wokół dolara, a raczej złotówki, bo ten człowiek kurwa od górników to robi wszystko kurwa, żeby tylko mieć hajs, wszystko, ja on, ale to już, dobra, na innym razem o górnikach będziemy pierdolić. Mamy też pana chyba Mariana Kowalskiego i to To jest kandydatura, która na przykład mnie ujęła za serce, ponieważ pan Marian w niczym nie oszukuje nikogo, kim jest, co prezentuje i co chce wprowadzić. Jego plan jest jasny, jest to czysty nacjonalizm, przywrócenie wartości patriotycznych i konserwatywnych i chuj w dupę wszystkim innym. I mi się to podoba, kurwa. Jasny, czysty program. Ja to rozumiem, to mnie to dociera. Oczywiście na niego zagłosuję, no bo nie chcę mieć, kurwa, czwartej Rzeszy w Polsce. Ale doceniam. No i poza tym pan jest nieźle zbudowany i widać, że jakby stało Putina, to mógłbym przynajmniej przypierdolić. Mamy też kandydaturę pana Korwina. <laughs> Korwin Hehe Mikke, który no... Nazwać go kurwa klaunem dzisiejszej polityki to za mało. To jest człowiek tak dalece odległy umysłowo od czegokolwiek, co znam, że nie wiem, z ciekawości aż chciałbym obejrzeć wizualizację, kiedy on faktycznie jest prezydentem RP. Już wystarczająco to, co robił w naszym Sejmie, co teraz robi w Europarlamencie, to już jest taki cyrk na kółkach, że ja sobie tylko wyobrażam, co by było, gdyby on był prezydentem, ale na szczęście nie jestem tym kurwa lol wyborcą tak zwanym, kurwa, który idzie głosować dla beki, dla kogoś, zobaczymy jak będzie, <laughs> hehe, zobaczymy jak szybko spierdoli kraj, <laughs> hehe. Swoją drogą, a no jest jeszcze oczywiście kandydatura pana Janusza Palikota, który, no nie wiem, zawiązuje komitety, rozwiązuje kurwa partie, robi nowe, tu rezygnuje, tu robi kolejne. Ja już sam nie wiem, czego on oczekuje kurwa od polityki, a szczególnie od swoich chyba byłych już wyborców. Ale mojego głosu kurwa na pewno nie dostanie, bo ja już po prostu nie wiem, co on robi. Zresztą to był chyba jedyna osoba, która otwarcie proponowała walkę z Kościołem, a jak się okazało i tak na klęczkach do lachy proboszcza, tym to się skończyło, no bo z Kościołem w Polsce się kurwa wygrać nie da i a każdy kandydat dobrze o tym kurwa wie, więc nie zadziera z Kościołem, no bo z taką mafią kurwa nie ma szans wygrać, no to jest jak Sycylia kurwa w ubiegłym wieku. No i oczywiście przechodzimy do naszego głównego kandydata, który ma największe szanse, ale z panem Dudą nie wiadomo jak będzie, czyli obecnie urzędującego premiera, kurwa prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego. Jak widzicie, używam pełnego tytułu, gdyż choć no nie jestem super fanem pana Bronisława, to jednak no, jest prezydentem kraju, więc szacunek mu się należy. Czego brakuje niestety innym, tak mi się wydaje, wyborcom, ludziom, którzy po prostu, wiecie, no, jaki prezydent jest, taki jest, tak? Lepszy, gorszy, na pewno lepszy od poprzedniego, który był. Ale kurwa, mówić o swoim prezydencie, że to jest komoro-ruski, Bronek, rzucać w niego meblami. Kurwa, ja rozumiem, że wszędzie na świecie zdarzają się takie sprawy, ale strzelać do jego kurwa autobusu wyborczego z paintballa, to są żarty na poziomie kurwa totalnej pierdolonej gimbazy. Totalny, to jest poziom kurwa żenua po prostu. Ja rozumiem, nie wiem, zrobić tak jak podobało mi się kiedyś wysłanie pocisków kurwa listem, że jeden dla ciebie, a drugi dla twojego kota.
No to było takie, no nie wiem, no fajny humor, smaczne to było, no w korelacji do późniejszych wydarzeń, no może już mniej zabawne, ale to było pomysłowe. A strzelanie z paintballa, kurwa, no jeszcze żółtą farbą, mogli czerwoną, no przecież komuch, nie? No to logika, hello, a żółty to... Czego to był kolor? Nie, zielony nadziei, jakiegoś innego gówna, lata, cytryny. W ogóle strasznie się ludzie ekscytują tymi wyborami, straszliwie. Jakby, kurwa, wybór prezydenta, nowy prezydent miał odmienić oblicze ziemi, tej ziemi. Jakby, kurwa, władza prezydencka po prostu wejdzie nowy prezydent i tu nie będzie, kurwa, tego, NFZ do poprawki, jebać emerytury, zrobimy, kurwa, wszystko od nowa. No nie, no. Szkoda, że nie mamy prezydenta aktywnego, który jeździ po świecie, prezentuje się dobrze i tak dalej, nie pierdoli tam o szogunach i innych sprawach, nie jest... Nie chwali się tylko swoimi osiągnięciami, kurwa, w polowaniu gdzieś w puszczy. Ale no kurwa, no przynajmniej coś, no coś gdzieś jedzie, coś tam kurwa zrobi, no podpisze te ustawy, nie wpierdala się w te konflikty między prawicą, lewicą i tymi wszystkimi zjebami, które mamy po dziś dzień. Zachowuje jest faktycznie cichy, kurwa, spokojny, ale wolę to niż takie cuda, jak były poprzednim razem, że obrażony on nie pojedzie pociągiem, kurwa, albo samolotem z premierem, bo ja pierdolę, bo po prostu własne upodobania i własne widzimisię jest ważniejsze niż sprawy kraju. Jebać, jebać, kurwa, nie lubię go, to nie pojadę, nie podam mu ręki, ja pierdolę. No, kurwa, sorry, ja wolę obecnie panującego prezydenta. I tak jak mówiłem, ludzie się strasznie, strasznie się srają tymi wyborami. O Jezu, i co to będzie, jak on przegra, albo jak on wygra, jaką politykę będzie kontynuował. No będzie kontynuował normalną politykę, bo będąc kurwa w Unii i w NATO tak naprawdę możliwość robienia jakichś cudów na arenie międzynarodowej jest kurwa ograniczona maksymalnie, więc ja nie wiem, czego się ludzie spodziewają, szczególnie kurwa młodsze osoby, które podchodzą do tych wyborów jak ja pierdolę. To nie są parlamentarne, żeby się aż tak tym srać, no po prostu. I chuj. A wracając jeszcze do tego braku, tak jakby, może nie szacunku, tylko nie wiem, traktowania tych kandydatów, kurwa, tutaj ogórek opluwają, że jest blond idiotką. No dobrze, może sobie być, no. Tu jest Komorowski, tutaj jest wariat Mikke oczywiście i wszyscy. My w Polsce nienawidzimy polityków. Ja nie wiem, skąd to się wzięło, że politycy nas wszyscy ruchają, ale przecież ci ludzie, którzy poszli do polityki, też kiedyś byli normalnymi ludźmi i najpewniej w większości, nie wszyscy oczywiście, poszli do tej polityki z jakiejś pasji i chęci zmiany czegoś. A potem nacierają na mur światopoglądowy wszystkich wyborców, którzy kurwa ich nienawidzą za wszystko, za to, że w ogóle są w tej polityce, a jednocześnie muszą na nich głosować. To jest jakaś chora, popierdolona sytuacja. Nie lubicie polityków, to w ogóle kurwa nie głosujcie najlepiej. I tyle, i miejcie to w dupie. Jak chcecie mieć kurwa wpływ, no to trzeba zapierdalać na wybory. Ale wszystkich kurwa się nie lubi, albo wybieranie mniejszego zła. No ja pierdolę, no to przeczy kurwa prawom po prostu logiki i w ogóle ordynacji wyborczej, że wy możecie ich zagłosować.
Głosujecie na tego, kogo chcecie, nie macie na kogo, to kurwa nie głosujcie, no prosta sprawa. Mniejsze zło. Co to jest kurwa mniejsze zło, ja się pytam. To, że nie wiem, no, że większy bambus was wyrucha w dupę, czy mniejszy Afroamerykanin was wyrucha w dupę, tak? To jest, rozumiem, że to jest taki podział światopoglądowy. Ja tego, do mnie to w ogóle kurwa nie dociera. I też ludzie, o, politycy nas nie szanują, mają w dupie rolników, mają w dupie górników, mają w dupie kurwa wszystkich. A my kurwa co, nie mamy ich w dupie? Też mamy ich w dupie, też mamy na nich wyjebane. Jak tylko komuś, jakiemuś politykowi się stanie krzywda, och, jakie zacieranie rączek, o, tabloidy mają pożywkę. Nie mamy żadnego kurwa szacunku do panującej władzy. Fakt faktem, ta władza nie we wszystkich aspektach sobie na to zasłużyła, żeby ten szacunek o nas otrzymać, ale kurwa, żeby wszystkich polityków nienawidzić, ja pierdolę, no czy jesteście w stanie tak sami przed sobą, nie musicie niczego udowadniać, bo mnie to generalnie jebie, ale sami przed sobą, czy możecie wymienić trzech polityków z jakiejkolwiek partii politycznej, których naprawdę lubicie, którzy na przykład gdyby kandydowali na kurwa, na właśnie prezydenta albo na jakąś ważną funkcję, to byście na niego zagłosowali, bo ich po prostu lubicie, uważacie, że uprawiają dobrą politykę. No będzie ciężko, będzie ciężko, bo jak ja jeszcze dorastałem, kurwa, do pełnoletności, pierwsze były moje wybory, no to byłem zachłysnięty SDPL, na co teraz sobie pluję w brodę, bo w życiu na tą kurwa miernotę bym nie oddał żadnego kurwa głosu, ale to pomijam, każdy ma, to są błędy młodości i zachłyśnięcia się polityką. Ale kurwa, kogo nie zapytam, ten kradnie, ten ćpa, ten ładuje w dupę, ten bierze w dupę, ten ćpa i bierze w dupę i kurwa wchodzi Lejla i przepraszam, muszę odebrać. No i tak, no i nie dziwmy się, że politycy mają nas w dupie, bo my też mamy ich w dupie. I tak naprawdę mamy w dupie też kogo wybieramy, no bo właśnie wybieramy to mniejsze zło, wybieramy tego, kto najmniej kurwa nabrudzi, najmniej nakradnie, bo to jest w ogóle, to są takie ramki, w których wybieramy. No ten może mniej ukraść niż ten, wybieramy tego, co mniej kradnie, albo ten jest mniej popierdolony niż tamten, to wybierzmy tego mniejszego pojeba, no. I później kończymy z takim mało kradnącym, lekkim pojebem, ale jednak, no ja to też inni ludzie nie trafiają, kurwa, do polityki, co jest w ogóle u nas w kraju popierdolone, no ale my jesteśmy, no niestety, no to jest Polska, moi państwo, taki mamy klimat, nic nie poradzimy. I tym słowem chciałbym już zakończyć tego żałosnego vlogaska, bo dużo się pewnie nie dowiedzieliście. Ja wam absolutnie, kurwa, nie powiem, na kogo macie głosować, bo ja nie jestem tutaj, kurwa, jakimś arbitrem światopoglądowym, żeby mówić, ja nie jestem biskupem i nie jestem, kurwa, na ambonie, żeby wam pierdolić, na kogo macie iść zagłosować. I tym zakończmy. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym vlogasku. Oczywiście propozycje odcinków, jak widzicie, przyjmuję mimo wszystko na twarz. Także możecie pisać w komentach, o czym może być kolejny odcinek. Ja przymierzam się do zrobienia jeszcze jednego odcinka o RPG-ach z dokładniejszym wytłumaczeniem, bo strasznie wiadomości dużo od was dostałem, że chcielibyście zacząć grać, ale nie wiecie jak, więc może zrobię taki mini, szybki, krótki poradnik, jak Zacząć grać. Ale jestem kurwa oblechem strasznym. No ale chuj, ładna dzisiaj pogoda. Także tak, dziękuję i do zobaczenia niebawem. Tak. Ciao.